Dzisiaj spędzimy dwadzieścia cztery godziny na pustyni w okropnym gorącu. Jest to najcieplejszy dzień w roku w tym regionie, a temperatura sięgnie ponad trzydziestu pięciu stopni. Dodatkowo o wszystko będziemy musieli walczyć. Nie zabieramy ze sobą nic oprócz telefonów i wody, która jest potrzebna do przeżycia. A challenge naprawdę nie będą proste. Dobra, słuchajcie, idziemy już jakiś kawałek. Jak się czujecie, dziewczęta?
Źle.
<laughs>
Zajebiście.
Porażka w ogóle.
Ek.
Dobra, ale wydaje mi się, że znaleźliśmy miejsce na obóz. Tutaj jest fajnie, jest dużo piachu.
Super, dużo piachu. Elegancko.
I tutaj musimy rozłożyć generalnie obóz. Czy wy rozbijałyście kiedyś obóz?
Nie.
Nie ma szans.
I bardzo nie chciałabym <laughs> tego robić. Mam dzisiaj bardzo okropny dzień, jakby totalnie cały czas tylko narzekam, ale idę. Ty rozkładasz namiot, a my idziemy po rzeczy na ognisko.
Tak.
Ja się biorę za rozkładanie namiotu. Z rozkładaniem namiotu poszło mi całkiem nieźle, natomiast dziewczyny, no, robiły swoje rzeczy. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Nie ma kamieni. Jestem na jakimś dziadowym... Ej, dobra, kamień? Nie, ale korzeń. Wezmę go.
Takie małe patyczki. Może je pozbieram, co? Dobra, wezmę je w razie czego.
Pewnie zastanawiacie się, kto to jest. Mianowicie jest to moja siostra Hania, która postanowiła spróbować swoich sił przed kamerą. Przywitajcie Hanię w komentarzu i zostawcie dla niej lajka.
Czasem trzeba sobie powiedzieć skibidi toilet rizz i iść dalej. Przepraszam.
Przysięgam, tu nie ma ani jednego kamienia. No nie jest to możliwe, żeby tutaj coś było. W ogóle chodzą tutaj jakieś dziadowe, duże mrówki. Jakieś giganty. Mam tylko tyle patyków. Tutaj kuźwa naprawdę nic nie ma.
Patrzcie. Mega patyki. Nie wiem, czy to jest wystarczająco patyków.
Słuchajcie, rozłożyłem już namiot, ale mamy problem. Dziewczyny jeszcze nie wróciły, więc nie wiem, co z tym problemem zrobimy. Natomiast nie mamy drugiego namiotu. Były zabierane dwa namioty z chaty, ale nie wiem, gdzie jest drugi. Czy został w samochodzie, czy w chacie. To jest dobre pytanie. Jak nie, to będziemy musieli jeszcze schron zbudować tutaj jakiś. Uff. Będzie ciężko. Gdzie jest drugi namiot?
No ty miałeś wziąć.
Jak to ja miałem wziąć?
No miałeś wziąć.
Ja wziąłem!
A w aucie?
Jak nie mamy go ze sobą, to w aucie go nie ma.
Śpisz przy namiocie?
Nie, to jej namiot.
Jak to mój namiot? Ty śpisz przy namiocie?
No twój namiot jednoosobowy, ja mam dwójkę.
Nie, dobrze. Poczekaj, zbudujemy ci szałas.
To ja mam dobry pomysł. Ty będziesz spać na stojąco, a my w namiocie. Co ty na to? <laughs> Nie zrozumcie mnie źle, ale jesteśmy dwieście pięćdziesiąt kilometrów od domu, a brak namiotu do spania to ogromny problem, który niepotrzebnie odłożyliśmy po prostu na później. Temperatura trzydzieści jeden stopni, po prostu się topimy. W namiocie nie da się wysiedzieć. Co myślicie?
Ja nie myślę już.
Idziemy do domu. A ile będę musiała zapłacić, jak pojadę do domu?
<laughs>
Potrzebuję już cienia i domu.
Hania, jeszcze tylko...
Tu nie ma cienia. Nigdzie nie ma cienia.
Co jakiś czas na nasze telefony będziemy dostawać zadania, które musimy wykonać, a za nie nagrody. Jeżeli nie wykonamy zadania, oczywiście nic nie dostajemy, natomiast jeśli je wykonamy, dostaniemy coś, co pomoże nam tutaj przetrwać. Dziewczyny, mamy pierwsze zadanie, chodźcie. Nie spodoba wam się, nie? Jest po godzinie dwunastej, a więc pewnie jesteście głodni. Żeby otrzymać rzeczy do zrobienia śniadania, musicie zakopać jednego z was na dziesięć minut w piachu.
Nie. Szach nie ja!
Ja nie!
Ja nie! Ja pierwszy byłem.
Nie, ja pierwsza byłam.
Ciebie zakopujemy, przecież to proste.
Czemu mnie?
Bo to chrzest.
Bo jesteś najmniejsza. Chodzisz do piachu, dawaj.
Gdzie Hania chcesz być zakopana?
Mogę wybrać sobie sama mi... Dziękuję.
Hania proponuje tutaj.
O, no dobra. No to tutaj jest.
Może być? Kopiemy. Żeby kogoś zakopać, oczywiście musieliśmy wykopać dziurę i padło na mnie, co delikatnie mnie zmęczyło, ale koniec był satysfakcjonujący.
Elo, co to ma być?
Dziura jest idealnie wykopana. Trochę się spociłem, ale jak się czujesz? Komfortowo?
W ogóle nie. Bo mam wsze...
To twój pierwszy raz mówisz?
Tak.
Będziesz musiała tam spędzić dziesięć minut, żeby zarobić nam śniadanie. Jesteś gotowa?
Mm, nie.
Dobra, zasypuję.
Ej, ciężki ten piasek strasznie.
No.
Nie będę ukrywał, że sprawia mi to satysfakcję, nie?
Prawdziwy brat.
Mogę stanąć na ciebie? Poczekaj.
Nie, nie!
<laughs> dziesięć minut zaczyna się teraz.
I start.
Czy ty właśnie zamieniłaś Hankę w syrenę?
Hania zawsze chciała być syreną. Ja spełniłam po prostu tylko jej marzenie. Tak.
I tą minę trzeba wkleić na syrenę. A wiesz, że jeszcze trochę ci zostało?
Nie mam.
No, dajmy jej pożyć. sześć minut za tobą, młoda, jak się czujesz?
Powiem ci, że już nie jest tak fajnie, bo już zaczyna mi się ciężko oddychać, już jest gorąco w środku. Już nie jest ciekawie.
cztery minuty dasz radę?
Dam radę.
Ale normalnie jest ponad trzydzieści stopni, a Klaudia robi coś takiego. Stop na chwilę. Pewnie nie subskrybujesz tego kanału, prawda? Dla ciebie to jeden przycisk, a dla mnie wielka satysfakcja i motywacja do pracy. Także zasubskrybuj kanał, bo moim marzeniem jest okrągły milion subów. Oraz możesz strzelić lajka, będę bardzo wdzięczny. Dzięki, że jesteś, wariacie. Słuchajcie, odszedłem, zostało trochę mniej niż trzydzieści sekund, więc robimy pranka na Hani, że ma robala obok głowy, nie? O Boże, jakiego masz robala!
Weź go!
Nie rób jej w twarz.
O, idzie, idzie tu! Tu idzie!
Nie do ucha.
Wychodź, dziesięć minut zrobione! Odkopujemy ci ręce. Wyjdziesz? Wyłaźcie, wyłaźcie.
Juuu, mamy jedzenie.
dziesięć minut za tobą.
Mamy jedzenie.
Mamy jedzenie!
Mamy jedzenie! Czekaj, bo ja jestem cała w piachu. A mam tyle piachów w kieszeniach, ja się zastanawiam, co ja miałam w kieszeniach.
O kurde!
<laughs> Babka z piasku w kieszeni? Brawo, udało wam się zaliczyć pierwsze zadanie, to zapraszam po jedzonko. No tak, i teraz tylko jest taki problem, że po jedzonko trzeba iść. I to nie mały kawałek, bo tak z trzysta metrów po tym piachu i w tym gorącu. Kto idzie?
Nie!
Szak nie ja!
Hania, pójdziesz?
Nie, Hania była w piachu.
Nie!
Idę po to żarcie, bo przecież kobiety to nie można na nie liczyć w ogóle, nie?
Tak właśnie jest. Słuchajcie, zyskałem koszyczek na śniadanie, odebrałem. Chleb, ser, żółty, szynkę, delmę, pomidorka, ogórki, widelec. Idealne śniadanie. Natomiast pytają się mnie, co ty tak sapiesz, co ty tak sapiesz? A oni siedzą sobie w samochodzie, dostarczają tylko i challenge nam dają, a ja muszę drałować. Zobaczcie, jak to jest daleko. Nie wiem, czy widać namiot. No kawałek jest do namiotu po prostu. Sytuacja jest taka. Hania była w piachu. Ja szedłem po jedzenie, a ty robisz jedzenie, tak.
O nie! Nie, nie było tego w umowie.
Tak, było, było. Wszystkiego dobrego, ja już nie mam siły. Klaudia zrobiła jedzenie ze składników, które dostaliśmy w nagrodę, a w taką temperaturę nawet ciężko cokolwiek zjeść. Słuchajcie, temperatura w tym momencie przekroczyła trzydzieści trzy stopnie. Nawet nie chce mi się jeść tej kanapki, bo jest po prostu tragedia. Nie ma gdzie się schować, zero cienia, zero wszystkiego. Jest grubo, chowamy się pod parasolem, a to nic nie daje. To nic nie dało, nawet jak to by nic nie dało po prostu. Smacznego. Słuchajcie, jak słońce zachodzi delikatnie za chmurę, to jest to do wytrzymania. Wszystko jest gorące, po prostu napoje są gorące. Już się zastanawialiśmy dwa razy, czy nie zrezygnować z tego challenge'u. Klaudia wpadła na pomysł.
Wpadłam na genialny plan, szkoda, że dopiero późno, że wykopię dziurę i włożę tam lodówkę, dlatego nasze napoje nie będą się tak grzały.
Ratujcie mnie, proszę! Z tego co wiem, dopiero gdzieś koło piętnastej trzydzieści dostaniemy zadanie, więc za godzinę, więc musimy jakoś zagospodarować sobie czas. Między innymi wykopać tą dziurę na lodówkę, nawadniać się cały czas. No i co? I gówno! Lecimy dalej! No, uwaga, oficjalny test. Czy lodówka wejdzie?
Je!
Idealnie!
Tak. Wspaniała.
Nie jesteś wspaniała. <laughs> No przyznaję, był to niezły pomysł.
Dziadu? Rację. Nie niezły. On był fantastyczny. Jezu, jestem taka z siebie dumna.
W zasadzie przez kolejne dwie trzy godziny wegetowaliśmy o naszym jedzeniu i piciu. Challenge z uwagi na szalejące słońce oraz praktycznie zerową dostępność cienia na miejscu stawał się coraz trudniejszy. Czekaliśmy więc na kolejne zadanie z utęsknieniem. Dobra, słuchajcie, malutki update. Godzina szesnasta, dokładnie teraz mieliśmy dostać zadanie, natomiast ktoś zaspał, zerwał się mały wiatr.
I nie mogę zamknąć parasolki.
<laughs> Ale jak teraz zerwał się wiaterek, to jest naprawdę fajnie. Czekamy na kolejne zadanie. No i słuchajcie, mamy kolejne zadanie na telefonie. Już wam czytam, o co chodzi. Jest to poszukiwanie skarbów.
O nie.
Na całej pustyni ukryte są trzy pakunki. Pomogą wam one przetrwać dalszą część waszej wyprawy. Za chwilę na telefon każdy z was otrzyma mapę i dokładne wskazówki, jak dotrzeć do skarbu. Przygotujcie się, bo poszukiwanie będzie długie.
O nie.
Okej? Jesteśmy gotowi? No.
Czemu nie krótkie?
I widzimy się za chwilę, jak dostaniemy wskazówki. Każdy z nas dostał mapę i wskazówkę na telefon, więc ruszyliśmy na poszukiwania. Kieruj się na północ od namiotu. Gdy miniesz pierwsze najwyższe wzgórze, szukaj drzewa wśród krzewów. Czekać tam będzie na ciebie boks, więc nie czekaj, tylko chodź.
Kieruj się na wschód od namiotu. Za pierwszym drzewem delikatnie w lewo skręć. Pierwsze drzewo. Dobra, wydaje mi się, że to jest to, które jest przede mną, ale nie jestem pewna. Okej. Dobra, nie, mi się wydaje, że to jest jednak to drzewo, a nie to, bo ja idę do tego, które tam widać.
Pierwsza wskazówka to kieruj się na zachód od namiotu.
Idź ciągle przed siebie, jak gwiazdy na niebie. Gdzie psia, piachu jest więcej, a roślin jest mniej, rozejrzyj się, twój skarb gdzieś tu jest.
Okej, przede mną najwyższe wzgórze. Tego w kamerze nie widać, ale to wzgórze tu jest. Szukam drzewa wśród krzewów. Wydaje mi się, że tam jest takie drzewo wśród krzewów.
Za pierwszym drzewem delikatnie w lewo skręć. Szukaj krzewu innego niż wszystkie, a znajdziesz pudełko jak noc czarniutkie.
Dobra, tu w ogóle nie ma piachu. Jest właśnie piach, ale nie ma roślin. I szukamy. Dobra, tu w ogóle nie ma roślin.
Wszędzie są drzewa wśród krzewów. Tutaj widzę największe drzewa wśród krzewów. No patrzcie, są krzewy i są drzewa. Ale czy tu coś znajdę? Może pod drzewem gdzieś. Czy coś takiego. Dobra, słuchajcie, minąłem najwyższe wzgórze. Tak jak jest tu powiedziane. Drzewo wśród krzewów.
Ej, bez kitu, nie? Przeszłam już kawał spory. Nie ma nigdzie pudełka. O czym on... O czym, o czym w ogóle, o co chodzi? O, o, o co chodzi?
Wow, tak! To jest coś, co nie powinno zdecydowanie tu być. Na naturalnej e, pustyni. Takie coś. To jest chyba kuchenka. To jest chyba kuchenka. To ja i mój skarb. Serdecznie pozdrawiamy.
Drzewo inne niż wszystkie. Mam! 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 Ja! Co my tu mamy? Okej. Jakieś mamy garczki, jakieś pierdolety. Mam.
Podczas gdy dziewczyny znalazły już swój skarb, ja miałem największe problemy. Absolutnie nie mogłem znaleźć ani skarbu, ani nawet dobrej drogi do niego. Aż w końcu... Okej, drzewo wśród krzewów. Czy to o to chodzi? Czy to chodzi o to? Nie widzę tego tutaj. Czekać tam będzie na ciebie boks. Nie widzę tego. Słuchajcie, jestem bardzo daleko od namiotu. Nie wiem, czy nie zrezygnuję, bo totalnie jakby nie mam pojęcia, gdzie to może być. Idę jeszcze kawałek dalej i tyle. Nie mam siły, serio. No nie udało mi się, trudno. Ej, boks! Boks! Patrzcie, leży tu! O nie, mrówki! Mamy boks! Jest tu żarcie! Żarcie leżało na mrowisku. Patrzcie, ile tu jest mrówek. Patrzcie, ile tu jest mrówek. Nie wiem, czy to widzicie. Let's fucking go! Wracam do namiotu. Jesteśmy na miejscu. Co macie, dziewczyny? Ja mam kupę żarcia.
Rzeczy do robienia żarcia.
Okej.
Mam garczki, miski jakieś, a Hania ma palnik.
Ja znalazłam kuchenkę.
Aha, czyli my tak mamy zeżreć dzisiaj.
Kuchenkę.
Ja myślałem, że dostaniemy jakieś frytki.
Nie, chyba nie.
Ja myślałam, że dostaniemy coś, nie wiem, gotowego, jakąś pizzę zamówią nam.
Ja też.
Musimy chyba sami sobie zrobić.
Dobra, ogarnijmy sobie, co z tych składników można tutaj po prostu zrobić. Spaghetti? Wszyscy są git? Git?
Jest.
Ja wśród dwóch bab zostałem wyznaczony do gotowania, co uważam jest absurdem.
Jesteś wspaniały. O, i jeszcze ci spada.
Jezu!
Tyle?
Tyle!
Tyle styknie, dawaj. Dobra, masło jest na patelni.
Mięso mu otwieraj.
Uczcie się ode mnie, przyprawa papryka słodka mielona, ale czuję, że zjem dobre spaghetti, nie? Wrzucam połóweczkę mięsa na razie. Ciekaw jestem, jak szybko to się zrobi, jak ta patelnia szybko złapie tą... Smażymy. Robiliście kiedyś spaghetti na pustyni? To jest mega zajebista rzecz, nie? I rozmieszamy i zobaczcie, jakie to będzie piękne bolonio, o panie! Ej, to jest mega fun, nie? Ja chyba zostanę w ogóle kucharzem tu na pustyni, nie? Dobra, słuchajcie, popełnimy największy grzech Włocha. Złamiemy makaron spaghetti.
O nie.
Ale no tak musi być, to jest makaron szybko gotujący się, woda się jeszcze nie gotuje, ale uwierzcie mi, że ten makaron on się tu zrobi, nie? Mieliście mi zaufać, że to się zrobi, nie zrobiło się. Gówno papa się z tego zrobiła, musieliśmy to wyrzucić. Ale uwierzcie mi, że ten makaron on się tu zrobi, nie? Więc rozpalamy ognisko. Z jedzeniem na pustyni było bardzo ciężko, nic tam nie wychodziło, więc wykopałem dół na ognisko i kiełbaski to już kwestia czasu. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu co? Pustynny zwiadowca. Okej, coś się zaczyna. Mam nadzieję, że drewno się zajmie, nie? Ej, serio, już jesteśmy zmęczeni, nie? Jak to ognisko nie wyjdzie, to ja nie wiem, co zrobimy. Chyba koniec tego challenge'u.
Mamy parówki, można jeść. Kiełbasę też na zimno można jeść.
Musimy zjeść coś, nie? Bo to jest tragedia.
Patrzcie, jak ładnie.
Dobra, to się uda, nie? To się uda, ja już to wiem. Dobra, drewno nam się pali, więc możemy smażyć chyba pomału.
Patrz, nie może zejść. Rogal jak przyfajczył.
Dobrze jest. Widzowie, ja już nie mam siły, serio. No, Aksa zmęczony, chcę zjeść. Klaudia poszła po... Dziewczyny poszły po te patyki, może uda nam się coś upiec, ale czuję, że zaraz trzeba będzie się wybrać z powrotem po drewno. Bo tutaj już jest olin, nie? Tu jest olin. Ale paróweczkę dla mnie i chlebek, żeby nie kiełbaskę.
Panie, co to za wymagania?
Jak się czujesz na smażalni?
Gorąco mi.
<laughs>
I boję się, że te parówki zaraz spadną, bo one już są na krańcu.
Dobre są. Słuchajcie, wy na kamerze widzicie, że jest trochę jaśniej niż zwykle. Natomiast ja wam pokażę, jak jest naprawdę, bo jest już godzina dwudziesta pierwsza, trochę to obniżymy, uwaga. O! Mniej więcej tak, po godzinie dwudziestej pierwszej to widać.
Ale niebo pięknie wygląda.
Ale niebo wygląda przepięknie, zobaczcie. Słuchajcie, Hania powiedziała, że przygotowała dla nas coś specjalnego. Przywiozła ukulele.
Ja jestem zakochana w tym ukulele.
Takie żółte, ładne.
Więc jestem ciekaw, co wymyśli. Takie momenty przypominają mi, że nieważne jak jest ciężko, nieważne ile masz i co masz, ważne, że jesteś z ludźmi, którzy są dla ciebie ważni. I z takim właśnie mindsetem trzeba iść przez wszystko, co nas spotyka.
O nie, Hania!
<laughs> Ty nie zjesz dzisiaj, dziewczyno.
Nie! Aaaa!
Zjem nawet z piachem.
Ki moja żono, <laughs> tyś najlepszą znam. Coś tam, nie pamiętam, wciąż chodzi pijany, może nie wie co to wstyd.
Nie chcę już pijany. Nie, chodzę.
Dobra, słuchajcie, podjęliśmy taką decyzję, że Hania, bo nie zdążyliśmy w trakcie tego odcinka zbudować jej żadnego schronienia, ani też nie mamy serca ją pod gołym niebem zostawić.
Więc Hania idzie do reszty, do samochodu.
Hania idzie do reszty do samochodu, my oczywiście śpimy w namiocie na pustyni. Challenge kończymy do końca.
A z Hanią widzimy się rano.
A z Hanią będziemy pewnie widzieć się rano i co? Pewnie jeszcze się będziemy na chwilę widzieć, jak przyniosą nam światło i pościel, żebyśmy mogli się po prostu położyć i widzimy się pewnie za chwilę. Byliśmy już mega padnięci, także odprowadziliśmy Hanię i poszliśmy po prostu spać. Przyjechaliśmy tam o piątej rano, dlatego nasze siły były po prostu zerowe. Dzień dobry, widać mnie? Widać mnie.
Nie, na pewno nie.
<laughs> Widać się. Dzień dobry widzowie, godzina.
Ej, nie wiem, która, ale słuchaj, muszę wam coś powiedzieć. Mieliśmy zwierza i nie było nic.
No, nasza lodówka rozkopana tutaj.
Przekopane stopy tutaj tego jakiegoś zwierzęcia i z drugiej strony, o, tam jakieś stopy. I tutaj, gdzie mieliśmy ognisko, to wszystko zakopaliśmy i tam jakieś zbędne jedzenie, które było, wiecie, brudne czy coś, zakopaliśmy i wszystko rozkopane. Nie wiem, kiedy to się stało.
Nie wiem, czy to pies, czy co, ale ktoś to zjadł ewidentnie. Słuchajcie, została godzina do pełnych dwudziestu czterech godzin. My będziemy się zabierać. Ten namiot trzeba spakować, wykopać lodówkę. No jest dużo rzeczy do zrobienia. W tym odcinku nauczyłem się dwóch rzeczy. Żeby nie pierdzieć w namiocie.
I nie ufać kobietom.